Nowe, ekskluzywne zdjęcia z Titanica, zdecydowanie najlepsze do tej pory, przez większość tego stulecia. Kiedy we wrześniu 1985 roku pojawiły się pierwsze zdjęcia wraku Titanica, świat zamarł. Ludzie przykleili się do telewizorów, obserwując legendarny statek, który pojawił się po ponad 70 latach. Gdzie zatonął Titanic, pytacie? Leży około 650 km od wybrzeża Nowej Fundlandii w Kanadzie. Ten rzekomo niezatapialny statek spoczywa w całkowitej ciemności, na głębokości prawie 4000 metrów pod powierzchnią. Tak, na takiej głębokości leży Titanic. Ale nawet po tak długim upadku na dno oceanu, przednia część, zwana dziobem, wygląda zaskakująco nienaruszenie. Relingi wciąż tam były, łańcuchy kotwiczne też. Nawet eleganckie linie kadłuba, które możecie kojarzyć ze starych zdjęć. Ale w wiadomościach prawie nie wspominano o rufie. I jest powód, dla którego wciąż mało o niej mówimy. Te zdjęcia były czymś więcej niż tylko hipnotyzującymi i niesamowitymi fotografiami, nagraniami. Były dowodem na to, co naprawdę się stało, gdy Titanic zatonął. W końcu poznawaliśmy odpowiedzi o tej katastrofie z 1912 roku, której zginęło ponad 1600 osób. I zanim wygooglujecie, ilu ludzi przeżyło katastrofę Titanica, powiem wam. 706. Wśród ocalałych kilku twierdziło, że widziało, jak statek rozpadł się podczas tonięcia. Inni upierali się, że zatonął w całości i ostatecznie śledczy przyznali im rację. Oficjalne raporty stwierdzały wtedy, że Titanic zatonął w jednym kawałku. Przez 73 lata to była oficjalna wersja, aż w końcu zobaczyliśmy Titanica na dnie oceanu. Kiedy opublikowano podwodne zdjęcia Titanica, potwierdziły to. Tak, liniowiec naprawdę rozpadł się podczas tonięcia. A skoro właśnie widzieliśmy zdjęcia dziobu, to rufa też powinna być gdzieś w pobliżu, prawda? Cóż, poniekąd. Znaleźliśmy ją. Leży około 600 metrów od dziobu, na dnie oceanu. Więc tak, istnieje. Ale dlaczego nikt nie mówi o tym, co stało się z rufą Titanica? Cóż, jest ku temu ważny powód. Dziób, mimo uszkodzeń po uderzeniu w dno, wciąż jest rozpoznawalny. Wiele jego wnętrz jest zaskakująco dobrze zachowanych. I leży tak, jakby statek kontynuował rejs. Ale rufa jest zniszczona. Dziś to raczej poskręcana plątanina stali, która ledwo przypomina statek. Tylko bardziej odporne elementy, jak śruby napędowe, silniki tłokowe i ster, zachowały swój kształt. Reszta rufy dosłownie wtapia się w dno morskie.
Żeby zrozumieć, dlaczego jest w tak fatalnym stanie, musimy wrócić do tej mroźnej nocy 15 kwietnia 1912 roku. Nocy katastrofy Titanica. Zaledwie kilka godzin przed tragedią Titanic płynął spokojnie przez zimny Atlantyk Północny. Rufa tętniła życiem. Rodziny rozmawiały, grała muzyka. Życie toczyło się jak zwykle. Tu znajdowały się kabiny pasażerów z najtańszymi biletami. Dlatego podróżujących trzecią klasą nazywano też pasażerami międzypokładowymi. Ale rufa nie służyła tylko pasażerom. Mieściła też wiele przestrzeni magazynowych. Ładownie, bagażownie, kuchnie, kabiny załogi, a nawet maszynownie. Zapamiętajcie to, za chwilę będzie ważne. Przejdźmy do momentu zderzenia z górą lodową. Gdy dziób zaczął tonąć, rufa powoli unosiła się z wody, wywierając ogromny nacisk na środek statku. Około 2:00 w nocy światła na Titanicu zamigotały i zgasły. Chwilę później statek rozłamał się na pół i dziób zniknął pod falami. Rufa na moment opadła, po czym znów się uniosła. Tym razem prawie pionowo. Przez kilka sekund stała prosto, a potem rozpoczęła ostateczny zjazd w głębinę. Około 2:20 rufa zniknęła pod wodami Atlantyku. Titanic zniknął. Pod wodą rozgrywały się dwa zupełnie różne scenariusze. Dziób powoli napełniał się wodą i opadał w dół, niemal jak łagodnie płynący okręt podwodny. Dzięki temu zachował swój kształt i pozostał w dużej mierze nienaruszony. Ale z rufą Titanica było zupełnie inaczej. Rufa była szeroko rozerwana w miejscu pęknięcia statku. Woda wdzierała się przez ten otwór z niesamowitą prędkością. To nagłe zalanie sprawiło, że rufa opadała znacznie szybciej niż dziób. Napierająca woda wywoływała tak silne turbulencje, że kawałki były odrywane i rozrzucane po całym dnie oceanu. Pamiętacie, co mówiłem o przestrzeniach wewnątrz rufy? Te ogromne przestrzenie magazynowe były otwarte, a wiele z nich zawierało kieszenie powietrzne. Kiedy rufa się odłamała, wciąż miała przedziały wypełnione uwięzionym powietrzem. Gdy wirując opadała w głębiny, rosnące ciśnienie wody miażdżyło te kieszenie jedną po drugiej. Otaczająca struktura zaczęła się zgniatać, rozrzucając kawałki metalu. Meble, posągi i rzeczy pasażerów po całym dnie oceanu. Wielu ekspertów uważa, że ogromne ciśnienie zmiażdżyło tę część podczas tonięcia, dlatego dziś niewiele z niej widać. I teraz znacie odpowiedź na tajemnicę tylnej części Titanica. Mało o niej mówimy, bo po prostu niewiele zostało do zobaczenia. To jak ta część historii Titanica, która jest zbyt zniszczona lub zbyt bolesna, by o niej mówić. Część statku, która naprawdę wydaje się utracona. I przykro mi to mówić.
Ale taki los czeka też dziób. Nie będzie tam wiecznie. Kultowy kształt wraku zmienia się z roku na rok i to nie na lepsze. Przednia część Titanica niszczeje i pewnego dnia całkowicie zniknie. Na dnie morza Titanic jest poddany ogromnemu ciśnieniu, prawie 390 razy większemu niż na powierzchni. Dobra wiadomość, we wnętrzu statku nie ma już kieszeni powietrznych, więc wielkie implozje się nie powtórzą. Zła wiadomość, ciężar statku pomaga go niszczyć. Gdy te 52 tysiące ton stali powoli osiadają na dnie, skręcają i ciągną kadłub. Misje batyskafów zauważyły już duże pęknięcia biegnące przez stalowe płyty. Nawet same pokłady zaczynają się zapadać. I jest coś jeszcze. Wrak może wyglądać efektownie i upiornie, ale to zasługa grubej warstwy bakterii i drobnoustrojów. Problem w tym, że powoli pożerają Titanica. Większość korozji tam na dole powodują bakterie, stopniowo osłabiając całą konstrukcję. Stalowe płyty, belki i podpory stają się cieńsze z każdym rokiem. Naukowcy szacują, że statek traci od 130 do 200 kg żelaza każdego dnia. Mimo to wrak nie zniknie z dnia na dzień. Eksperci uważają, że całkowity rozpad liniowca może zająć nawet 420 lat. Do tego czasu będziemy obserwować ten smutny, ale naturalny proces. Części statku rozpadają się kawałek po kawałku od nocy zatonięcia, a wiele się zmieniło, odkąd zaczęliśmy robić podwodne zdjęcia. Fragmenty relingu odpadły. Sufit w łazience kapitana się zawalił. Dlatego tak wiele ekspedycji skupia się teraz na nagrywaniu i szczegółowym skanowaniu wraku Titanica, by zachować jego pamięć, zanim ocean pochłonie wszystko. To nasz sposób na zachowanie tej historii, gdy czas i natura cicho wykonują swoją pracę. Może te głodne bakterie zrobią sobie przerwę od uczty, żeby Titanic mógł spoczywać w spokoju przez jeszcze wiele lat.